Konstantynopol, niegdyś najwspanialsze miasto i brama do Europy. Mahometanie przez wiele wieków bezskutecznie próbowali podbić chrześcijan w ich niezdobytym, ufortyfikowanym mieście. Gdyby Konstantynopol kiedykolwiek miał upaść, stanowiłoby to niebezpieczeństwo dla całej Europy. Wschód ostrzegał Zachód wystrzałami armat, że nikt już nie jest bezpieczny za murami swojego miasta. W roku 1453 Mahometanie spróbowali ponownie, tym razem mając w posiadaniu nową broń, tak potężną, że nawet solidne umocnienia Konstantynopola mogły nie wytrzymać naporu. Jeśli połączenie zdecydowania islamskiego przywódcy i ich wspaniałej nowej broni przełamie impas, oblężenie Konstantynopola stanie się jednym z punktów zwrotnych historii. Zakręty historii. Oblężenie Konstantynopola. Przez 800 lat Konstantynopol był najbogatszym miastem i ośrodkiem handlu na styku Europy i Azji. Gdy w IV wieku Rzym uległ barbarzyńcom, Konstantynopol zajął jego miejsce jako stolica Wielkiego Imperium Rzymskiego. Jednak 11 wieków później to niegdyś wielkie imperium skurczyło się do zaledwie podupadłego miasta państwa. Jego nowy przywódca, Konstantyn XI, rządził zdegradowaną stolicą z zarośniętymi ogrodami, opuszczonymi pałacami, rozproszoną ludnością.
Jednak Konstantynopol pozostawał głównym ośrodkiem kościoła prawosławnego, podobnie jak Rzym był stolicą kościoła katolickiego. Oba zazdrościły sobie nawzajem władzy i wpływów. Podział ten był tak wielki, że dla Rzymu kościół prawosławny był nawet większym wrogiem niż islam. Wynikiem tego była brutalna wojna między chrześcijanami. Miasto miało nigdy nie zapomnieć, jak rzymskokatoliccy krzyżowcy krwawo złupili Konstantynopol w roku 1204, gdy w jego posiadaniu znajdowało się 2/3 bogactwa Europy.
Ειν εφύτεψε η δεξιά σου.
Jeden z przerażonych świadków napisał: Nie wiem, od czego zacząć opowieść o tym, co uczyniły te potwory. Zniszczyli święte obrazy, porzucili święte relikwie męczenników w nie dających się opisać miejscach. Rozrzucili ciało i krew Zbawiciela, wyrwali z kielichów drogocenne kamienie i pili z nich. Miasto nigdy nie odzyskało swojej dawnej chwały. W momencie, gdy w roku 1449 Konstantyn XI odziedziczył cesarski tron, Konstantynopol otoczony był przez zawziętych wrogów. Konstantynopol stał się chrześcijańską enklawą w środku Imperium Osmańskiego, które rozciągało się teraz od Dunaju po Eufrat, a w jego skład wchodziła Bośnia, Bułgaria, Grecja i Serbia. Już w VII wieku Mahometanie próbowali wyrwać miasto z chrześcijańskiego Imperium Bizantyjskiego. Ejup Ensari, próbując zdobyć miasto w roku 674, zginął pod sztandarem proroka Mahometa. Potężne mury wytrzymały falę ataków i okazały się największą fortecą na świecie. 800 lat po śmierci Ejupa Ensari, inny sułtan osmański Mehmed II rzekł: chcę tylko jednego, dajcie mi Konstantynopol. Ten ambitny, 21-letni wódz był zdecydowany wkroczyć do miasta jako zdobywca.
Και επίσκεψε την άμπελον Αυτήν και κατάρτισε
Mehmed marzył o stworzeniu jeszcze większego imperium niż Imperium Rzymskie u szczytu swego powodzenia.
αυτήν
Jednak jego wielka wizja nie zostałaby zrealizowana bez wspaniałej stolicy. Mehmed potrzebował Konstantynopola.
τη δεξιά σου.
Młody sułtan był dobrze wykształcony w dziedzinie sztuki, języków i nauk. Był człowiekiem zafascynowanym nowymi ideami. Zapewnił swoim wojskom najnowocześniejsze uzbrojenie. Mehmed chciał, by zapamiętano go jako zdobywcę, sułtana, który dokonał tego, czego nie udało się dokonać jego poprzednikom. Teraz na jego drodze stał cesarz Konstantyn. Był on dumny ze swojej spuścizny. Miasto było całym jego życiem i chciał bronić go do końca. Aby zachować pokój, Konstantyn płacił złotem swoim wrogom. Mehmed obserwował, jak w Konstantynopolu kończyły się pieniądze i odmawiał renegocjacji warunków pokoju. Zimą 1451 odciął zaopatrzenie Konstantynopola. Wzniósł swoją własną masywną fortecę o nazwie Rumeli Hisar. Jej mury liczyły ponad 7,5 metra szerokości, a zbudowana została w zaledwie 4 miesiące. Mehmed kontrolował Bosfor w miejscu, gdzie cieśnina jest najwęższa. Posiadając nowy zamek, sułtan mógł zdusić handel z Konstantynopolem, odcinając miasto od życiodajnej żyły. Statki wypełnione zbożem z Ukrainy nie mogły przepłynąć obok osmańskich armat. Gdy Mehmed wprowadził jeszcze swoją flotę na Morze Marmara, blokada dopełniła się. Konstantynopol został odcięty od reszty świata. Konstantyn był wstrząśnięty, poprosił nawet znienawidzony Kościół katolicki o pomoc wojskową. Posłał sułtanowi podarki i obiecał mu zwiększyć daniny złota. Mehmeta to nie interesowało. Zaproponował jednak Konstantynowi układ, terytorium w Grecji i wolność religijną dla jego ludności w zamian za miasto.
Θεόν φανερωθέντας αυτοί τον έρωτα
Konstantyn odmówił. Nie mógł zrezygnować z miasta i jego spuścizny klasycznej Grecji, Rzymu i chrześcijaństwa.
αιχμαλώτων ελευθερωτής και των πτωχών υπερασπιστής, ασθενούντων ιατρός βασιλέων υπέρμαχος τροπαιοφόρα μεγαλομάτων Πρέσβευε και σώζε και σοφήνε τας ψυχάς ημών.
Jego list do Mehmeta mówił wszystko. Jasne się stało, że bardziej pragniesz wojny niż pokoju. Tak więc sam zwrócę się teraz ku Bogu.
Προκειμένη διακονία ή να κατακτήσει
Zwalniam cię jednak ze wszystkich przysięg i paktów ze mną i zamykając bramy mojej stolicy decyduję się bronić moich poddanych do ostatniej kropli krwi.
Ο Αναστάς εκ νεκρών Χριστός ο αληθινός Θεός ημών, τες πρεσβείες της Παναχράντου και Παναμώμου Αγίας Αυτολυτρός, των Αγίων Ενδόξων και Πανευφήμων Αποστόλων, των Αγίων Ενδόξων και Καλλινίκων Μαρτύρων, των Αγίων και Θεοφόρων Πατέρων ημών, των Αγίων και Δικαίων Αυτοπατόρων ημών Ιωάννη, των Αγίων Ενδόξων Πατριαρχών Κωνσταντινούπολης και της Αγίας τους Αποστόλου, φωτεινής της Σαμαρίτιδος ον και τη μνήμην επιτελούμεν και πάντων των Αγίων.
6 kwietnia sułtan rozbił swoje czerwono-złote namioty pod murami miasta. Obrońcy miasta ujrzeli wstrząsający widok osmańskiego obozowiska. Liczba wojska przewyższała ich w stosunku 10 do 1. Trzonem armii sułtana byli janczarzy, elitarne oddziały nawróconych na islam. Ci fanatycznie zawzięci żołnierze rekrutowani byli jako dzieci z państw podbitych przez Imperium Osmańskie, takich jak Bośnia, Serbia i Albania. Wszystko w celu prowadzenia świętej wojny przeciw Konstantynopolowi. Mehmed dał Konstantynowi ostatnią szansę. Pod flagą rozejmu przysłał do miasta wiadomość. Oszczędzę was zgodnie z prawem, obywatele tego wielkiego miasta, i nie skrzywdzę waszych rodzin, ani nie zagrabię waszego majątku, jeśli dobrowolnie się poddacie. Konstantyn odrzucił ultimatum. Mehmed zaatakował. Ku zaskoczeniu wszystkich wojska Mehmeta zostały odparte. Pierwsze zwycięstwo należało do Konstantyna. Zaskoczony swoją porażką sułtan został zmuszony do zmiany taktyki. Sprowadził artylerię w celu zniszczenia potężnych murów miejskich. Największe wrażenie robiła ogromna armata, największa jaką kiedykolwiek zrobiono. Od wylotu lufy do końca mierzyła prawie 9 metrów. Miała kaliber 660 mm, mogła miotać półtonowe kule armatnie z marmuru na odległość prawie 2 kilometrów. Do jej obsługi potrzeba było 60 wołów oraz 400 ludzi, a jej ładowanie trwało 2 godziny.
Sen bitir Mustafa, sen bitir Mustafa.
Armata pozwoliła Turkom osmańskim prowadzić walkę z użyciem najnowocześniejszej broni na świecie. W tymczasowych odlewniach pod Konstantynopolem przygotowano 60 wielkich dział. Naoczny świadek napisał: Atak trwał dzień i noc, a wybuchom nie było końca. Sułtan miał nadzieję z łatwością zdobyć miasto, ponieważ było nas niewielu przeciw wielkiej liczbie. Chciał załamać nas ostrzałem. Nie dawał wytchnienia w atakach. Ciągłe salwy osmańskich armat zrobiły w kilku miejscach w murach wyrwy, lecz Bizantyjczycy konsekwentnie odpierali napastników i naprawiali mury. Wtedy Mehmed zbudował wielką wieżę oblężniczą. Została ona jednak spalona przez małą grupę wypadową z miasta. Po 12 tygodniach oblężenia zarówno ostrzał artyleryjski, jak i ataki islamskiej armii okazały się nieskuteczne. Wojsko sułtana bliskie było dezercji. Należało zmienić strategię. Do tej pory udawało mu się atakować tylko małe odcinki muru, których z łatwością broniono. Większą część Konstantynopola chroniło morze. Od północnej strony, u wejścia do Złotego Rogu, chrześcijanie rozciągnęli długi łańcuch, blokując dostęp do portu. Mehmed w przypływie geniuszu pokonał łańcuch, przenosząc swoją flotę przez wąski pas ziemi. W ciągu jednej nocy wprowadził do strzeżonego portu w Konstantynopolu 30 okrętów. Gdy nastał świt, chrześcijanie stwierdzili, że osmańska flota wojenna otoczyła miasto. Chrześcijanie byli wstrząśnięci i ich morale bardzo podupadło, lecz cesarz niezmiennie chciał bronić miasta do końca.
Διάβολον κατήργησας εν δε τη εγέρσή σου
Jak mógłbym opuścić kościoły naszego Pana oraz mój tron w nieszczęściu? Co powiedziałby o mnie świat? Proszę was, przyjaciele, żebyście w przyszłości nie mówili nic innego, jak tylko: nie, panie, nie opuszczaj nas. Nigdy, przenigdy nie opuszczę was. Postanowiłem umrzeć tu razem z wami.
Ελίτε αυτόν επί τες δυναστείες αυτού, ελίτε αυτόν.
Teraz, przy oblężeniu totalnym, obrońcy musieli obstawić całą długość muru. Było to zadanie niewykonalne. W tym momencie Mehmed zastosował jeszcze jedno doskonałe posunięcie taktyczne. Wycelował wszystkie działa w tę samą część murów.
Po miesiącu mury zaczęły się walić. Gdy zbliżało się zwycięstwo, Turkom pomogło również szczęście. Dwaj janczarze znaleźli zaginiony grób Ejupa Ensari, przyjaciela oraz ucznia proroka Mahometa. Wzięto to za dobry znak zwycięstwa islamu. Chrześcijanie widzieli inne znaki. Ich tradycja mówiła, że miasto Konstantynopol nie upadnie nigdy, jeśli na niebie będzie świecił księżyc. Jednak w nocy 24 maja nastąpiło pełne zaćmienie księżyca, które przyniosło 3 godziny ciemności. Był to rzeczywiście zły znak. 4 dni później, tuż po wschodzie słońca, w kościele świętej Zofii zaczęła się ostatnia chrześcijańska liturgia. Konstantyn przybył tuż przed północą, by pogodzić się z Bogiem przed powrotem na swój posterunek na murach miejskich. Modły trwały całą noc. Gdy ostrzał osmański stawał się coraz bardziej intensywny, kościół zapełniał się uciekinierami. Chrześcijański dowódca napisał: Huk muszkietów, bicie dzwonów, szczęk broni, okrzyki walczących, wrzaski dzieci i zawodzenie kobiet sprawiały taki hałas, że wydawało się, jakby drżała ziemia.
Gdy noc ustąpiła dniu, rozeszły się pogłoski, że mur został w końcu przełamany. Wkrótce pierwsi osmańscy żołnierze wdarli się do katedry, kładąc kres 1000 lat rzymskiej historii. Bizancjum upadło, ostatni przyczółek Imperium Rzymskiego. Zwycięskie wojska 3 dni łupiły miasto, gwałciły i zabijały. Mężczyzn zarzynano, a kobiety i dzieci brano do niewoli.
Υπεραγία Θεοτόκε σώσον ημάς.
Mehmed wkroczył do miasta. Natychmiast udał się do najświętszej świątyni chrześcijaństwa, Kościoła Mądrości Bożej pod wezwaniem świętej Zofii. Gdy muezin śpiewał „Nie ma Boga prócz Allaha”, sułtan ogłosił kościół świętej Zofii meczetem. Nastąpił kres Imperium Rzymskiego. Cesarz Konstantyn zginął. Nie wiadomo, gdzie znajduje się jego grób. Niedaleko tego kościoła znaleziono ciało bez głowy. Na nogach miało purpurowe buty z wyhaftowanym cesarskim dwugłowym orłem. Wielu sądziło, że był to Konstantyn XI, ostatni cesarz rzymski, który zginął w obronie swojego miasta i swoich poddanych.
Być może tu znajduje się jego grób. W dzień po zdobyciu miasta Mehmed wydał dekret na zawsze ogłaszający ten kościół sanktuarium chrześcijańskim. Chrześcijański Konstantynopol został przemianowany na Stambuł. Został stolicą Imperium Osmańskiego, które okazało się jednym z najpotężniejszych i najbardziej trwałych. Przetrwało ponad 500 lat, aż do końca I wojny światowej. Zdobycie Konstantynopola przez Turków osmańskich było w historii punktem zwrotnym, który wstrząsnął całym światem. Zagrożone zostało przetrwanie chrześcijaństwa w Europie. Jedwabny szlak został zamknięty. Wielka trasa handlowa prowadząca na wschód przestała być w rękach chrześcijan. Europa zaczęła szukać nowych dróg na zachodzie. Rozpoczął się okres wielkich odkryć. Oblężenie Konstantynopola zapoczątkowało nową epokę w dziedzinie prowadzenia działań wojennych. Mehmed zdobył Konstantynopol za pomocą wystrzałów z dział. Od roku 1453 artyleria stała się podstawą wyposażenia każdej armii. Tekst polski Andrzej Obstawski. Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej Telewizja Polska S.A. Oddział w Szczecinie. Czytał Jaromir Sosnowski.